Po śmierci Kazimierza Wielkiego w 1370 roku w Polsce zapanował krótki okres bezkrólewia, który zakończył się w momencie, kiedy władzę w Polsce przejęła nowa dynastia, jaką byli Andegawenowie. Na jej czele stał ówczesny król Węgier Ludwik Andegaweński, w Polsce nazywany Ludwikiem Węgierskim. Powodem, dla którego Ludwik Węgierski przejął władzę w Polsce, był układ, jaki zawarł on z Kazimierzem Wielkim jeszcze za panowania ostatniego króla z dynastii Piastów. Kazimierz Wielki obiecał Ludwikowi Węgierskiemu, że jeśli ten nie będzie wspierał interesów wrogów Polski, takich jak Czechy czy Krzyżacy, to w przypadku jego bezpotomnej śmierci Andegawenowie przejmą władzę w Polsce. I tak w roku 1370, kiedy Kazimierz Wielki zmarł bezpotomnie, a dynastia Piastów wygasła, to właśnie Ludwik Węgierski przejął władzę w naszym kraju, stając się zarówno królem Polski, jak i Węgier. Jednak przez cały okres swojego panowania czuł się on bardziej królem Węgier, aniżeli Polski. I to właśnie na Węgrzech przebywał on przez większość czasu, bardziej dbając o interesy swojego ojczystego królestwa, aniżeli o interesy Polski. Co więcej, pod koniec swojego panowania zaczął on borykać się z problemem braku męskiego potomka, który mógłby po jego śmierci przejąć władzę zarówno na Węgrzech, jak i w Polsce. Dlatego w przypadku Polski zawarł on układ z polską szlachtą, że zgodzi się ona na wybór jednej z jego córek na nowego króla Polski, a w zamian on nada im przywileje, które między innymi zmniejszą liczbę podatków, jakie muszą płacić członkowie polskiego możnowładztwa. To tym samym doprowadziło w roku 1374 do nadania pierwszego w historii Polski przywileju szlacheckiego w Koszykach, po którego zawarciu polska szlachta zgodziła się na to, by najmłodsza córka Ludwika Węgierskiego została po śmierci ojca nowym królem Polski. I tak, kiedy w roku 1384 zmarł Ludwik Węgierski, to właśnie Jadwiga Andegaweńska, jego najmłodsza córka, została nowym władcą państwa polskiego, stając się tym samym pierwszą w historii kobietą, którą koronowano na króla Polski.
Swoje niepodzielne rządy nad Polską sprawowała przez 2 lata i zakończyły się one w roku 1386, kiedy Polska zdecydowała się zawrzeć niespotykany wcześniej sojusz ze swoim wschodnim sąsiadem, jakim było Wielkie Księstwo Litewskie. Ten sojusz był ogromnym zaskoczeniem dla znacznej części Europy, gdyż jeszcze na początku XIV wieku zarówno Polska, jak i Litwa były śmiertelnymi wrogami ze względu na liczne najazdy łupieszcze, jakie Litwini organizowali na tereny państwa polskiego. Jednak w drugiej połowie XIV wieku sytuacja uległa zmianie. Litwa, pomimo swoich ogromnych rozmiarów terytorialnych, była krajem stosunkowo słabo zagospodarowanym oraz słabym pod kątem siły militarnej, przez co musiała ona liczyć się z groźbą ciągłej agresji i inwazji ze strony swoich bardziej agresywnych sąsiadów, takich jak Wielkie Księstwo Moskiewskie na wschodzie, Tatarzy na południowym wschodzie, czy państwo Zakonu Krzyżackiego na zachodzie. Szczególnie Krzyżacy stanowili realne zagrożenie dla Litwinów, gdyż w XIV wieku Litwa wciąż jeszcze pozostawała krajem pogańskim. W zasadzie była ona ostatnim krajem niechrześcijańskim, jaki istniał w średniowiecznej Europie, przez co Litwini zdawali sobie sprawę z tego, że ich pogańska wiara czyni ich doskonałym obiektem do ataku ze strony Krzyżaków, którzy mieli doskonały pretekst do tego, by atakować Litwę pod pozorem nawracania Litwinów na chrześcijaństwo. Z tego powodu ówczesny wielki książę litewski Jagiełło zdawał sobie sprawę z tego, że jeśli Litwa ma przetrwać i zachować niepodległość, musi przyjąć chrzest, ale na swoich warunkach. I dlatego zdecydował się zwrócić o pomoc w stronę Polski. Ze wszystkich swoich sąsiadów Litwa najmniej musiała obawiać się potencjalnej agresji ze strony Polski, która w tamtym okresie również miała mnóstwo problemów na głowie. Poza tym zarówno Polaków, jak i Litwinów łączyło wspólne poczucie zagrożenia ze strony Krzyżaków, którzy w równym stopniu zagrażali interesom zarówno Polski, jak i Wielkiego Księstwa Litewskiego. To w konsekwencji doprowadziło w roku 1386 do zawarcia Unii Polsko-Litewskiej w mieście Krewa, w wyniku czego oba kraje połączył sojusz polityczny, militarny i gospodarczy. Od tego momentu Polska i Litwa miały ze sobą współpracować. Jednocześnie Litwa zgodziła się przyjąć chrzest w obrządku zachodnim od polskich duchownych, stając się tym samym krajem chrześcijańskim i pozbawiając Krzyżaków dalszych pretekstów do najeżdżania państwa litewskiego.
Niedługo później zaś książę Jagiełło zdecydował się zawrzeć małżeństwo z Jadwigą, dzięki czemu zdobył prawo do koronowania się na nowego króla Polski. Przyjmując chrześcijańskie imię Władysław, był on od tej pory znany jako Władysław Jagiełło i od 1386 roku rządził on państwem polskim jako jej nowy król. Tutaj ciekawostka, ze wszystkich polskich władców to właśnie Władysław Jagiełło rządził Polską najdłużej, gdyż sprawował rządy w naszym kraju nieprzerwanie od 1386 do 1434 roku. Jego panowanie zapoczątkowało tym samym również rządy zupełnie nowej dynastii polskich królów, jaką byli Jagiellonowie, nazwani tak właśnie na cześć Władysława Jagiełły. Mieli oni od tego momentu sprawować nieprzerwane rządy nad Polską przez następne prawie 200 lat. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.